Cześć wszystkim, z tej strony Jasio. Dzisiaj będziemy grać w Skok z wieży. Wiem, że dawno nie było odcinku żadnego na kanale, więc przepraszam was za to, widzowie. Ale też miałem trochę zajęty byłem, wiecie jak to jest. Oczywiście, jeśli odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Wbijamy trzysta subów. Nie trzysta subów, a trzysta subskrypcji. No jednak nie dobiliśmy trzysta subskrypcji do końca wakacji. Ja pójdę na swoją wieżę, bo moja wieża jest trzecia tutaj, a wszystkie wyżej są zablokowane. Ciekawe, ile ze swojej wieży zarabiam. Ile mam piętro? sto trzydzieści dwa. Dużo, no. czterysta pięćdziesiąt trzy tysiące. I pamiętajcie, widzowie, że w prawym górnym ro-, a, w prawym górnym rogu pojawia wam się mój nick na Robloxie, więc jeśli chcecie mnie dodać do znajomych, to chętnie akceptuję wszystkie zaproszenia. To lecimy. Boom! czterysta pięćdziesiąt trzy tysiące. Ulepszamy to sobie. O. Ciekawe, czy ktoś dołączy. Wtedy będę mieć jedenaście milionów. A zaproszę wszystkich y, swoich znajomych. Bo czy wszystkich. Nie chcę. O, dołączę. Nagrywam. Nagrywam. Ja nagrywam. O, trochę pobiję. O, dobra, ile kaski. Mm. Kolejne. <laughs> Tak, to ja mogę zarabiać. A oni mają po dziesięć? Co tak oni mało mają? Nie wiem. Sobie ciągle ulepszę. A ile tych ulepszeń będzie? Jeszcze tego Lucky Blocka to też dostanę jakieś cztery miliony. Oby wszedł jakiś człowiek, który ma pa parę, ma dwa miliony pięter. Patrzcie, widzowie. A ile mu ten kosztuje blok? A, to nie zablokować. Oktopus. Już jedenaście pięter.
No nie. Dobra, skaczę. Aha, nie mogę. Nie. Czekaj, czekaj. O, drugi na serwerze już jestem. Ale lecimy. Czy jeszcze będzie, nie wiem ile ja zrobię, milion? A pięćset tysięcy. To dobry wynik. Na to trzeba czekać. Ale ile ludzie muszą grać, jak oni mają te po parę milionów pięter. Oni muszą bardzo dużo w to grać. E, tam był mój rekord. Jak to możliwe? Albo miałem za, za milion i czterysta pięćdziesiąt tysięcy, a teraz mam za milion trzydzieści, y, trzydzieści pięć tysięcy. Albo trzysta pięć tysięcy. To jest trochę dziwne. Pobiłem rekord. Dobra, kupujemy pięterko. Proszę, żeby ta osoba odblokowała. Nie. Dobra, skaczemy. Jest nadal? Nie, już nie ma. Uuu. To daje duże szczęście, jak się skacze. I tak machamy sobie. osiem milionów. Jej. Ulepszamy sobie. To też. I możemy lecieć. Ale jak to widać, gdy piszą tam po jakimś języku. O dobra, pobiłem swój rekord na pewno. sześćset tysięcy, prawie sześćset tysięcy. E, wszyscy ludzie to teraz y, y, skaczą u, u, u mnie. Bo ja mam drugi najwyższy, a ten pierwszy to ma prywatny. Ale szybko lecę. Tamten jest pięć milionów, przecież ja to będę wieki zbierać. Przecież pięć milionów na moim u mnie skoku, to ja muszę dziesięć takich skoków zrobić. O dobra, rekord pobiję. Tak, trzy razy przeleciałem, to jest mój rekord. Na razie mam dwa miliony. Dobra, ja muszę kupić. Ile mam pięter? sto pięćdziesiąt osiem. Mam nadzieję, że dzisiaj dwieście będę bić.
O kurde, trzeba nagrać prawdziwe życie jeszcze. Jeszcze tam jest jedna seria. Trzeba nagrać. Dawno, dawno nie było prawdziwego życia. Ale teraz też jest rok szkolny, to też trochę mniej tego. Mniej czasu trochę jest, bo trzeba się uczyć na lekcjach. O dobra, znowu pobiłem rekord. Znowu ulepszamy. Nie potrzebuję. Ile mam tak naprawdę? Ja mam chyba szesnaście robuxów. Nie wiem, ale chyba tyle. Ciągle jestem drugi. Ta osoba... Co? Ma tyle milionów, a w ogóle nie skacze. W ogóle nic nie kupuje. Ale też jetpack ma wysoki. Ja to na razie sobie piętra kupuję. Ale powiem ci, powiem wam widzowie, że tak naprawdę w tą grę to gram od, nie wiem, od dwóch, trzech tygodni, a zobaczcie już, yy, mam sto pięćdziesiąte dziewiąte piętro. A to tutaj jest napisane, a ja nie zwróciłem uwagi, bo myślałem, że tutaj nie ma napisane. Teraz siedem milionów się dostaje. Wszystkich, ale ile oni muszą, ja ich tak naprawdę ciągle zapraszam. A i widzowie, chciałbym zrobić taki odcinek, gdzie oceniam wasze skiny w Roblox. Że tam oceniam wasze skiny w Roblox, tylko byście musieli napisać mój nick, yy, nie, yy, że ma, na przykład, nie wiem, yy, zaraz zobaczymy, kogo mam znajomych z widzów. Teraz, to zaraz zobaczymy. I tutaj, gdzie to trzeba zrobić? Tutaj. Że zobaczcie, na przykład, nie wiem, mam tutaj byle kogo, nie wiem, Katnapa, Blue Top, Gabry, Halamadret, tutaj Darek jakiś. No to napiszcie swój nick w komentarzu, to wtedy możecie, was skin może wystąpić na odcinku.
No nie, no. Ktoś wbił? Nie, no ciągle ta sama osoba. Dobra, czekamy. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Go... Widzieliście tam? Była godzina. Lucky Block. Tańczymy. pięć milionów. Mam siedem milionów. Dobra, kupuję sobie jetpack. Ten jetpack to prawie w ogóle... Eee, nie! Ale on się zmienił trochę. Zobaczcie, ma tutaj takie małe dopalacze. Bra. Bra. Lecimy w dół. Lecimy jak najdalej stąd. Przecież ja dwa skoki to ja mam kolejne piętro. Ja będę tak ciągle sprawdzać normalnie, czy ktoś wbił. Tak to na razie sto dziewiętnaste piętro, tutaj trzysta dziewięćdziesiąt, ale ma zamknięte. Jeszcze raz zobaczę. No nie, no niestety. Niestety ja jestem drugi, a on tutaj pokazuje, że trzeci. A ciekawe jaką ja mam. Otwórz. Prawie, że otwórz, ja, ja chcę mieć otwarte. Wszyscy blokują. A wszyscy swoje blokują. Dobra, jesteśmy u kogoś. Zobaczmy, ile się stąd zarabia. Kogoś. trzysta tysięcy. To nawet dużo. Gdzie jest najmniejsza osoba? To jest chyba ten baconik. A jego... Co jest najmniejszy na serwerze? Senik. Nie ma Senika. To jest... Co? Myr. Myr może. Jak on wygląda? Coś jakiś taki...
Dobra, no to do kapibary się tepnęliśmy. Dobra, ciekawe, ile razy minę to? Jeden raz. trzysta tysięcy. No ale ja wolę na swoją wieżę. Bum. Uuu. Podwójny plecak. Poziom czterdzieści cztery. Ulepszenie jetpacka milionowe. Znaczy spadki nawet. Bo to pewnie ci ludzie stąd mają. To ja zarobię ze swojego. Tyle. Aha. Dobra, widzowie, jak mnie wywaliło, no to chyba to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Pa!